Kochani, prywatny detektyw Rafał Wojaczek startuje z crowdfundingiem na tę książkę ze zrzutką na 100 pierwszych sygnowanych przeze mnie egzemplarzy. Książka będzie gotowa za kilka miesięcy, myślę, że jesienią. W tej chwili zaczynamy pracę, tekst jest gotowy, zaczęła się korekta. Jak wiecie, wszystko trochę trwa. Natomiast, żeby zebrać środki na wydanie, zaczynam zrzutkę. Serdecznie zapraszam Was do udziału. Jest to świetny projekt. Jest to świetny projekt z paru powodów. Po pierwsze, opowiadamy o dzisiejszej Polsce, czyli takim no, mało stabilnym miejscu. Jak wiecie, faszyści nadciągają ze wschodu, wszystko się może wydarzyć. Jestem do pewnego stopnia kronikarzem tego. Po drugie, opowiadam o Wrocławiu, moim ulubionym, liberalnym, otwartym, wieloetnicznym mieście, który jest na ostatniej linii obrony Polski przed faszystami, którzy nadchodzą. Po trzecie, przywracam do życia, oczywiście w jakimś tam bardzo skromnym wymiarze, legendarne postaci polskiej inteligencji, wrocławskiej inteligencji, czyli Wojaczka, Różewicza, Smektałę, Stycznia i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko jakby w realiach dzisiejszej Polski, w realiach Wrocławia, więc jest to i metakryminał, i tribute dla miasta, i opowieść też o tym, co się dzisiaj u nas dzieje. A jak wiecie, nie jest za wesoło, różnie może być. Także wydaje mi się, że jest to bardzo na czasie, bardzo fajne, jest dużo postpunka. Wymyśliłem sobie, że Rafał słucha postpunka i jest dużo postpunkowych kapel i dużo postpunkowych płyt. Ilustracja jak zwykle Krzysiek Ostrowski. Chcę to wydać równie dobrze jak King of Hell, który za chwilę wyjdzie z drukarni, więc myślę, że będzie to wydane szałowo, szałowo. Dlatego cena za egzemplarz z wysyłką jest taka, jaka jest, to jest 7 dych, to ledwie pokrywa koszty druku, dlatego że naprawdę wydaje w tej chwili tak, jak nie wydaje nikt. Wydaje genialnie. Nikt w Polsce tak nie wydaje. Twarde okładki, płócienne, z grafiką, z suchym wyciskiem, obwolutą i tak dalej, i tak dalej, na świetnym papierze, z kolorowymi ilustracjami. Także serdecznie Was zapraszam. Prywatny detektyw Rafał Wojaczek to jest coś jedynego w swoim rodzaju. Także bardzo Was proszę, weźcie w tym udział. Ja i tak to wydam, ale z Wami będzie mi bardzo, bardzo dużo milej, dużo przyjemniej. Serdecznie zapraszam.